Witajcie. Dzisiaj sobie zrobimy rybę po grecku, a właściwie ten tak zwany mówiąc sos lub taką potrawkę do ryby po grecku. Myślę, że rybę wiecie jak usmażyć, a ta potrawka właśnie jest takim przykryciem tej ryby. Co tutaj nam do tej naszej ryby po grecku będzie nam potrzebne, do tej naszej potrawki? Ja tutaj będę używał tak trzy cebule. Następnie będę tutaj takie większe pietruszki, trzy sztuki. Jedną taką większą seler. Wszystko ja już tutaj mam umyte i obrane. Tutaj mam kilka marchewek, trochę więcej niż na przykład patrząc proporcjonalnie na seler i pietruszkę. Nie podam Wam konkretnych ilości, bo to tak mniej więcej porównywalne proporcje są. No i tą część pora taką białą z lekką tą zieloną, bez tych liści. Tutaj mam takie dwie i pół pory. Przecier pomidorowy, czy tam koncentrat. Tutaj mam taką pulpę pomidorową. Mogą być pomidory z puszki takie w całości albo w kawałkach. Ziele angielskie, liść laurowy. Co tu jeszcze mamy? Pieprz w kulkach też, taki cały będzie nam potrzebny. Do tego jeszcze będzie nam troszeczkę soli. Tutaj mam jeszcze wodę do podlania. Później jedną do dwóch szklanek wody będzie nam potrzebne. No i taki pół szklanki oleju. I właściwie to jest wszystko z, ze składników, które nam będą potrzebne. Najpierw sobie wszystko przygotujemy. Czyli tak, cebulkę kroimy na pół i cebulę kroimy w takie mm, półksiężyce, czy tam też niektórzy mówią w piórka, bo to one się wtedy, te półksiężyce się roz, fajnie się rozpadną podczas gotowania i smażenia, bo będziemy i smażyć, i gotować, także dusić właściwie. No i zresztą, jak widzicie, muszę zrobić to samo, czyli te trzy cebulki już tutaj mam pokrojone i przełożę sobie je na talerz. Teraz zabiorę się za por. Por kroję w takie krążki, także całą por tutaj muszę skroić w takie właśnie krążki. Jeden i drugi kawałek.
Można jeszcze, Wam powiem tak, jeszcze można do, tej, do tych wszystkich składników, na przykład jeżeli ktoś lubi, dodać groszek konserwowy. Też użyć do tej potrawki właśnie. Ja tutaj tego nie będę używał, ale, ale możecie też, też go dodać jako składnik dodatkowy. No i tutaj tak, por już mam potartą, znaczy pokrojoną. Teraz będę tarł <laughs> warzywa na tych oczkach jarzynowych, tak, na tych większych oczkach, nie na tych mniejszych, tylko na tych większych. I najpierw y, będę ścierał seler. Seler mam już startą, także przesypuję sobie tutaj do tego pojemniczka. Także całą por tutaj przeło- seler przełożę. No i teraz za chwilę się zabiorę za marchew i to samo trzeba zrobić z marchewką. Też zetrzeć na tarce. Możecie użyć, jeżeli macie robota, takiego właśnie z taką przystawką do ścierania warzyw. To Wam o wiele szybciej to pójdzie. Ale ja to robię tradycyjnie na tarce. Tym razem. Także wszystko tutaj znowu przekładam do tego selera, tą moją pietruszkę. No i za chwilkę się zabierzemy za marchewkę jeszcze. No i to samo z marchewką. Czyli cebulę w piórka, por w krążki, a seler, pietruszkę i marchewkę. Właśnie wszystko trzeba zetrzeć na tarce. No i tutaj praktycznie już marchewkę mam już praktycznie startą. Także taki fajny przepis, bardzo szybki i bardzo prosty, można powiedzieć. Nie ma tutaj jakichś udziwnień. Także jeżeli chcecie taką rybę zrobić, akurat jest są teraz, można powiedzieć, czas przedświąteczny, to jak najbardziej można takie coś przygotować. I teraz, jak już widzicie, garnek postawiłem już na palniku, do, do, wlałem ten cały olej. No i tutaj dodam całą cebulkę na razie. Czyli cebulkę będziemy tutaj podsmażać, żeby ten smak troszkę, troszkę bardziej wydobyć z tej cebulki, żeby ta cebulka była trochę lepsza. Posoliłem z dwiema szczyptami soli, żeby tutaj się to fajnie, szybciej mi zeszkliła ta cebulka. No i za chwilę będę dodawał kolejne składniki. Teraz tak, kilka ziaren ziela angielskiego, kilka ziaren pieprzu. To musi być trochę aromatyczne.
No i tutaj dodam liść laurowy, dość dużo, ale możecie mniej dodać, jeżeli chcecie. Możecie z cztery takie listki dodać. To wystarczy w zupełności. Nie musicie tyle, co tutaj ja dodałem. Naprawdę liść laurowy jest dość aromatyczny, także. No i teraz dodajemy naszą por. Tutaj całą. Możecie dodać większy garnek sobie wziąć do tego gotowania, bo ja wziąłem taki większy, ale nie, nie za duży. Bo to po prostu się by łatwiej tutaj to wszystko dusiło. I tak naprawdę od razu wszystko można już teraz po tej cebulce wrzucić, jeżeli będziecie mieli trochę większy garnek, wrzucić od razu całość, czyli tą por, seler, pietruszkę i marchewkę. Ja tutaj muszę troszeczkę stopniowo to dodawać, bo żeby mi się właśnie to trochę siadło tam, to można powiedzieć, to ta por. To wszystko oczywiście jeszcze się zmniejszy objętościowo, jak się to będzie dusić, także ten garnek w zupełności wystarczy do tego, tylko po prostu, żeby na raz można było to wszystko wrzucić i dusić. No i teraz jeszcze dodam z dwie trzy szczypty soli. No i teraz całą marchewkę. I oczywiście pamiętajcie, mu trzeba to dość często tutaj mieszać, żeby nam się tutaj do dna to nie, nie przypaliło, tak? Nie przywarło. No i teraz wlałem tą szklankę wody, przykryję. Niech się to, to teraz dusi. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby co jakiś czas przemieszać to. No i ustawię sobie teraz na dwadzieścia minut. I tak dwadzieścia minut oczywiście co jakiś czas musicie to mieszać. Będziemy to mm, gotować, dusić. No i tak jak mówiłem, mieszajmy to wszystko. Także taka potrawka jest nawet fajną alternatywą, jakbyście nie lubicie ryb czy coś takiego, no to możecie samą taką potrawkę. Zawsze lubiłem właśnie samą taką potrawkę jeść bez ryby, bo mi lepiej to smakowało niż z rybą. Ale naprawdę do ryby po grecku bardzo fajne, fajny taki sosik czy potrawka. Jak widzicie, tu jeszcze trochę tej wody, tego soku puściły te warzywa dość mało. Jeszcze trochę dodałem właśnie tej wody. To musicie sprawdzać właśnie na bieżąco, ile macie tego. Jeżeli będzie dużo tej wody, to nie, tego soku, które puszczą warzywa, to więcej nie, nie dolewajcie wody. A jeszcze troszkę czasu zostało, także. No i tak, tutaj te dwadzieścia minut już minęło. Jak widzicie, to wszystko fajnie tak usiadło tutaj. Się zredukowało, warzywa się już tak poddusiły. Fajnie. No i teraz będziemy dodawać jeszcze przecier, czy tam koncentrat pomidorowy, tak?
Tutaj cały koncentrat dodamy i tą pulpę tak od razu. Też pomidorową też dodamy. Ja jeszcze zawsze do tego słoiczka troszkę wody nalewam, wymieszam, żeby cały tutaj ten koncentrat wydobyć ze słoiczka. No i teraz tą pulpę pomidorową otworzę i też całą tutaj dolejemy, dodamy. Możecie dwie takie pulpy dodać, albo jak już mówiłem już wcześniej, yy, możecie dodać też takie puszkę z, albo z całymi pomidorami, w sensie w puszce, albo jakieś krojone pomidory. Możecie sam przecier pomidorowy dodać, jeżeli chcecie. To mówię, tutaj akurat to jest wasza indywidualna tutaj kwestia, jak wolicie. No ja zrobiłem takie połączenie właśnie, że trochę przecieru i trochę tych takich pomidorów z puszki. No i teraz to wszystko tutaj dokładnie wymieszamy. I jeszcze będziemy dusić przez około piętnaście minut. Jeżeli groszek byście chcieli dodać, to właśnie teraz, w tym momencie razem z przecierem pomidorowym i, i z tymi pomidorami. No i teraz praktycznie już jesteśmy blisko piętnastu minut końca. No to jeszcze posmakowaliśmy, czy wszystko jest ok. Bo może jeszcze trzeba by do, doprawić czymś, ale dla mnie już jest ok. No i ja powiem Wam szczerze, że wkładam, bo jeszcze parę dni zostało do Wigilii, wkładam sobie tą, tą całą potrawkę właśnie do takich słoików, wyparzonych oczywiście. Zakręcam i na ciepło one się fajnie tutaj zamkną, można powiedzieć. I wtedy przed Wigilią, czy tam w dzień Wigilii otwieracie, podgrzewacie rybę, smażycie. Rybę układacie na półmisku, na tą potrawkę wtedy odgrzaną układacie na tą rybę. I jest fajna tutaj taka ryba po grecku, oczywiście w moim wydaniu. Przepis dostałem od mamy i, i to już robię też, można powiedzieć, dość długo, parę lat już. Przepis sprawdzony, bardzo dobry, bardzo szybki. Także polecam Wam zrobienie takiej potrawki do ryby po grecku właśnie. Oczywiście, jeżeli Wam się podobał taki film, zostawcie łapki w górę. Oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. A jeszcze Wam powiem na sam koniec, że w zeszłym roku, z zeszłego roku została mi też taka potrawka właśnie zakręcona w słoiku, która była dobrze zamknięta. To taki słoik wytrzymał mi do tego roku i otworzyłem go i był dobry. Także tylko że słoik był cały czas w lodówce. Także sposób przechowywania w słoiku jak najbardziej dobry. Jeżeli nie zjecie na Wigilię czy teraz, no to można później sobie to otworzyć i zjeść. Dobra, to dzisiaj na tyle. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.